Na czym polegała roztropność Pana Jezusa? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, nasze codzienne rozważanie Bożego Słowa. Cieszę się, że tutaj jesteś kolejny raz. Po raz kolejny możemy rozważać Boże Słowo, które jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Niech to Słowo nas opromienia, niech to Słowo oświetla naszą codzienną drogę, żebyśmy wiedzieli, jak iść, którędy iść, abyśmy szli bezpiecznie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za kolejny dzień, który jest Twoim darem dla mnie. Ucz mnie dostrzegać tego, co jest małe, niepozorne, skromne. Ucz mnie być wdzięcznym za każdy dzień, który jest kolejną szansą do tego, aby otwierać się na Twoje łaski, dobry Boże, aby wzrastać w wierze, nadziei i miłości. Panie Boże, Tobie oddaję wszystkich, którzy są dzisiaj obecni na uczcie przed śniadaniem. Tobie powierzam ich dobre chęci, postanowienia, motywację codziennego otwierania się na Twoje słowo. Polecam ich przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, czwartek, 25 tydzień zwykły. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Tetrarcha Herod usłyszał o wszystkich cudach zdziałanych przez Jezusa i był zaniepokojony. Niektórzy bowiem mówili, że Jan powstał z martwych, inni, że Eliasz się zjawił, jeszcze inni, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Lecz Herod mówił: ja kazałem ściąć Jana. Któż więc jest ten, o którym takie rzeczy słyszę? I chciał go zobaczyć. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Lecz Herod mówił: ja kazałem ściąć Jana, któż więc jest ten, o którym takie rzeczy słyszę? I chciał go zobaczyć. Dlaczego Herod chciał zobaczyć Pana Jezusa? Najprawdopodobniej jego intencje nie były szlachetne, ponieważ był człowiekiem zepsutym. I chociaż chętnie słuchał Jana Chrzciciela, czuł przed nim respekt, to jednak on kazał wtrącić Jana do więzienia. To jednak on kazał go ściąć, bojąc się opinii innych i bojąc się o własne imię wobec innych. I to pokazuje, że jednak to zło w nim zwyciężało. Tak samo i tutaj w przypadku Pana Jezusa mogłoby być tak, że Chrystus zostałby wtrącony do więzienia, ponieważ wokół króla Heroda znaleźliby się tacy, którzy by mu tak zaczynali podpowiadać, którzy by go zaczęli zastraszać, że oto Chrystus chce się ogłosić królem, że to będzie zagrożeniem dla króla Heroda. Na pewno pojawiłoby się wiele głosów, wiele takich motywacji, żeby być może i Pana Jezusa uwięzić. Nie wiem, jakby to się potoczyło dalej. I Chrystus unikał Heroda. No właśnie. Pan Jezus unikał zagrożenia, niebezpieczeństwa. Pan Jezus wiedział, że jeszcze nie nadeszła Jego godzina, dlatego sam brawurowo, nieroztropnie nie pchał się w tarapaty. I to nie jest tchórzostwo, bo wielokrotnie, co chwilę na kartach Ewangelii widzimy moc Pana Jezusa, kiedy rozkazał wichrowi, burzy i uciszyły się. Kiedy Pan Jezus dokonał cudownego połowu, bo to na Jego słowo zarzucili sieci. Kiedy Chrystus uzdrawiał, kiedy wyganiał demony, a te uciekały w świnie. Kiedy Pan Jezus został pojmany w Ogrójcu, powiedział: ja jestem, i Jego moc, majestat powaliły na ziemię tamtych żołnierzy, którzy po Niego przyszli. Zatem Chrystus był świadomy swojej mocy, swojej boskiej władzy, swojego majestatu, ale z drugiej strony nie szedł w kłopoty, nie pchał się w tarapaty, dlatego świadomie unikał Heroda. Pan Jezus bez problemu mógłby pójść do Heroda, pstryknąć palcami i Herod by przed nim uciekał. Ale nie, on tego nie chciał, ponieważ to wszystko, co widzimy w Ewangelii, o czym czytamy, jest po coś.
I to jest po to, że Pan Jezus nam pokazuje, że nie warto brawurowo, naiwnie, głupio pchać się w tarapaty, pchać się w kłopoty. Dlatego unikaj niepotrzebnych dyskusji, niepotrzebnych sprzeczek, niepotrzebnego towarzystwa, niepotrzebnego zagrożenia. Tak jak patrzymy na świętego Maksymiliana Kolbego, kiedy został uwięziony, to on nie poszedł w pierwszy dzień i nie zaczął karcić tych SS-manów. Powiedział, ponieważ wiedział, że on zaraz może zginąć. Ale gdy nadeszła godzina, kiedy przyszedł moment ofiary, poświęcenia, wtedy wystąpił z szeregu. Ale brawurowo nie szukał śmierci, nie szukał kłopotów. Tak samo wielu, wielu męczenników unikało, starało się uciec od zagrożenia, ale przyszła godzina, nadszedł moment, kiedy trzeba było dać świadectwo. I tak samo, moi drodzy, my na siłę nie szukajmy męczeństwa, na siłę nie szukajmy konfliktów, na siłę nie szukajmy wojny, bądźmy ludźmi pokoju, właściwego kompromisu. Oczywiście w kwestii Ewangelii, przykazań, zbawienia trzeba być bezkompromisowym. Ale wiemy, że są takie sytuacje, kiedy trochę można ustąpić ze swojego zdania, kiedy są to sprawy drugorzędne czy trzeciorzędne i nie zagrażają zbawieniu. No właśnie tego między innymi uczy nas dzisiaj Pan Jezus na kartach Ewangelii. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, dodaj mi roztropności. Panie, dodaj mi roztropności. Zapraszam oczywiście dzisiaj jeszcze na wieczornik, jutro na ucztę przed śniadaniem. Zachęcam do polajkowania, do udostępnienia. Zapraszam do zegara modlitwy. Moi drodzy, zbliża się październik, miesiąc modlitwy różańcowej. Papież Leon XIV na czas października wzywa do modlitwy o pokój. I niech ta cała tarcza zegara, niech ta cała doba będzie wypełniona jak najhojniej modlitwą. Przepraszam, dlatego zachęcam, abyś dołączył, abyś włączył stronę teamtotustuus.com. Tam jest zegar modlitwy, kliknij sobie godzinę, wybierz godzinę, w której będziesz odmawiał dziesiątek, dajesz 5 minut, a za Ciebie modli się mnóstwo ludzi 23 godziny 55 minut w Twoich intencjach i wszyscy też dołączamy intencję o pokój i wpisujemy to, możemy to wpisać tam w tych intencjach. Moi drodzy, ta modlitwa jest niesamowicie ważna, tym bardziej, że właśnie 13 października Fatima, Odpowiadajmy na apel Matki Bożej, który ponawia papież Leon XIV. A tutaj zachęcam do spojrzenia na wczorajszy wieczornik i proszę także zobaczyć, tutaj jest właśnie powiedziane, jak Pan Bóg jest miłosierny i sprawiedliwy. Sprawiedliwy i miłosierny. 10 minut warto. A jeżeli masz jeszcze chwilę, to zostań z tym Słowem Bożym i rozważ je. Zobacz, co Pan Bóg pragnie Ci przekazać. Na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.